Siemaneczko, witam Was w dzisiejszym wyzwaniu, w dzisiejszym treningu. Będzie to dwa i pół tysiąca powtórzeń, tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć dipów i tysiąc dwieście dwadzieścia pięć pompeczek tutaj na paraletach. Wszystko jest zapisane w zeszycie. Zapisane dokładnie od jednego do dziesięciu. Nie wiem, czy to widać. O, teraz jest ok. Od jednego do dziesięciu, do dwudziestu, do trzydziestu i tak jedziemy do pięćdziesięciu powtórzeń dipów i potem od czterdziestu dziewięciu do jednego powtórzenia zjeżdżamy do w pompkach. Zjeżdżamy w pompkach. Także co? Jest to takie, powiedzmy, fajne wyzwanko. Zawsze lubiłem sporo objętości. I co? Bez zbędnego gadania zaczynamy trening. Ja zaczynam od jednego dipa. No i tak będę sobie leciał od razu szybko teraz na początku, póki jest początek, sobie lecę jeden, dwa, trzy, cztery, to przerwy mam krótkie, więc lecę praktycznie od razu. A, i zapomniałem, jest godzina dziewiętnasta równa. Zobaczymy, ile ten trening mniej więcej mi zajmie, bez jakiej czas, bez jakiejś czasowej spiny. Teraz dwa dipy. Od razu trzy. Mamy zrobione dziesięć powtórzeń. Trzeba odhaczyć. Ok. I mamy pierwszy wers zrobiony, czyli tak zwana rozgrzewka dopiero i lecimy dalej. Dobra, jestem już przy dwudziestu dipach, teraz właśnie lecę dwadzieścia dipów. No i co, na razie w porządku, wiadomo, jeszcze nie ma zbyt dużej objętości, czuję się spoko, więc jadę. Dwudziestka. Ok, jeśli chodzi o nawodnienie, u mnie na treningach często właśnie to jest muszynianka, bo jest wysoko zm-, zmineralizowana, ma dużo minerałów i czuję się fajnie, y, nawodniony dzięki niej. I woda mineralna jest po prostu najlepsza podczas treningu. I ja stosuję taką metodę, że też moje treningi często długo trwają, po trzy, przeważnie cztery godziny. Więc tak przed posiłkiem, przed treningiem jem porządny, y, posiłek pełnowartościowy, w białka, tłuszcze, węgle, do tego jakiś banan albo coś węglowodanowego. I potem na treningu właśnie do godziny treningu piję wodę. A potem, gdy już kortyzol zaczyna się zwiększać, czyli hormon stresu, to zaopatrzam się Zaopatrzam się w takie Powerade'y, zero kalorii, bez cukru, bez kalorii. To jest akurat smak y, cytrynowy, zero. I najlepiej wchodzą. Lub też robię sobie, często na przykład jak sobie zapomnę kupić, to sobie robię takie naturalne wyciągi, że y, dolewam sobie do zwykłej wody miodu, trochę cytryny, trochę soli i macie naturalny izotonik. I dzięki temu możecie przetrwać długie treningi. Dobra, słuchajcie, jestem przy trzydziestu powtórzeniach już. I co, jeszcze nie czułem jakiegoś większego zmęczenia, ale już się powoli zaczynają schody. Teraz to wszystko, co będzie się działo od trzydziestu do pięćdziesięciu, no to wiadomo, będzie już coraz ciężej, ale sobie poradzimy. Także, o, także lecimy z trzydziestką. No jest. Pełen wyprost, zawsze nogi proste, spięty brzuch. Odhaczamy kolejny trzeci wers już i zaczynają się schody trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i tak do pięćdziesięciu. Żeby nie było, że y, każdy powinien trenować w ten sposób. Oczywiście, że nie. Każdy musi znaleźć swój nurt, swoje y, jakieś przesłanie. Ważne, żeby trening sprawiał wam w ogóle radość. No nie, na przykład mi właśnie najbardziej sprawia radość takie zajeżdżanie się, objętości spore, jakieś max repy. Ogólnie odczucie takiego zmęczenia, że się zajechałem i czuję jakiś zakwas na następny dzień, albo że nie mogę już ruszać czasami rękami, rękoma. <laughs> No i co? A nie tylko ograniczać się do jednego, no nie? Lubię też kombinować sobie z bieganiem, z jakimiś innymi aktywnościami, pływaniem. I nie lubię też monotonii, lubię sobie urozmaicać treningi, jakieś wznosy do fronta, yy, nie wiem, stanie na rękach, wszystko, wszystko lubię po prostu robić, wszystko. Nie ma się co ograniczać, pamiętajcie. A co do badań naukowych, jak najbardziej polecam czytać, oglądać, być na bieżąco z badaniami naukowymi, bo to właśnie na nich powinniśmy się też wzorować. Cały czas ludzkość idzie do przodu, technologia, wszystko. Cały czas są robione nowe badania i trzeba czytać, uczyć się. Ja na przykład jak jestem już podczas okresu takiego zawodniczego, jestem zawodnikiem, mam odpowiednio spery-, speriodyzowany plan, już wtedy nie naparzam tak jak teraz, że pozwalam sobie na co chcę. Nie. Wtedy mam odpowiednio plan zaplanowany już pod dane zawody. Przykładowo, na przykład jeśli są to przykładowo zawody pod pompki na maks powtórzeń, to nie robię tysiąc pompek czy tam dwa tysiące pompek, bo to nie ma sensu. Tylko robię na przykład jedną, dwie serie na jednym treningu na maksa, tam powiedzmy sto pompek, dwieście, to nie jest mój maks, ale chodzi o sam wzorzec, albo Brinks Ali up sobie stosuję. I chodzi o to, żeby właśnie umiejętnie sobie dobierać plan. A tak jak teraz jest kwarantanna, po prostu się bawię treningiem i wa-, wam życzę tego samego.
Ktoś pytał, czemu ma służyć taki trening, tyle powtórzeń, po co ty to robisz? Przede wszystkim po to, żeby sprawdzić się. To jest priorytet według mnie, mój przede wszystkim też, żeby sprawdzić się w takim wyzwaniu. Tyle powtórzeń, jak się będę potem czuł, czy dam sobie radę, chociaż myślę, że na pewno dam. Tylko jak się będę potem czuł, jak będą odczuwały to moje mięśnie na drugi dzień. Po prostu lubię się tak zajechać, jak to mówiłem już wcześniej. No i dodatkowo co, spalić kalorie, to już drugo, drugorzędna sprawa, nabić objętość, mm, poutrwalać sobie wzorce w sumie, chociaż i tak już są mocno utrwalone. No i zainspirować przede wszystkim Was, zmotywować też do treningu i do ruchu podczas tej kwarantanny domowej, żebyście potrenowali, żebyście się ruszyli z tej dupy, z tego, z tego krzesła i zrobili coś ze sobą. A ja w tym czasem lecę teraz trzydzieści osiem dipów. Jest godzina dwudziesta, więc zajęło mi to tak no na luzie godzinkę i jesteśmy teraz przy czterdziestu powtórzeniach i jedziemy powoli do pięćdziesięciu. Na razie lekko w sumie, nic się nie spodziewałem. Jest ok, jest dobra forma, więc lecimy. Przerwy. A jeśli chodzi o przerwy, na początku trzymałem sobie jakoś około do trzydziestu sekund, maksymalnie minuta. A teraz sobie robię tak po dwie trzy minuty na luzie. Zależy jak się czuję. Dobra, lecimy czterdzieści. Lekko. Lekko wjeżdża, kurde, fajnie. Jest forma. Mamy czwarty wers skończony. Elegancko lecimy ostatni wers, czyli ten powiedzmy najcięższy. W górę, a potem przechodzimy do pompek. Uff. Dobra, kończyłem piramidę dipów, dojechałem do pięćdziesięciu i powiem wam tak, już tutaj od czterdziestu czterech dipów już zaczęło się robić trochę pod górkę. Musiałem sobie przystopować u góry i jechać dalej. Także lecimy ostatnią serię pięćdziesiąt dipów i nareszcie przechodzimy do pompeczek. <laughs> Ok, ogólnie nie czuję jakiegoś zmęczenia, ale już takie powiedzmy delikatne może gdzieś tam wyczerpanie w tricepsach. Ok, lecimy.
My hood, but she was born in my town. You didn't know that we was new on the scene. I know you know I see you smiling at me. Here comes up, ready or not. Here comes the boys from the south.
Ostatni. Jest. No i mamy wszystkie. Ło. O, ale fajnie. Teraz rozciąga triceps. O, ale genialnie. Idealnie. Także tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć dipów zrobione. I lecimy teraz piramidę w dół. Z powrotem. Tyle, że w pompeczkach. I cyk. Mamy zakończone dipki. Lecimy z pompeczkami. Ok, już jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt sześć. Ja robię teraz czterdzieści sześć pompek. Wcześniej robiłem już no czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem zrobiłem, ale tam to się źle nagrało, więc tak, zrobię sobie na paraletkach, ponieważ muszę mieć stabilizację na nadgarstek, ponieważ jak trenowałem kiedyś więcej freestylu, to mi się te kostki tu poluzowały. No i wolę oszczędzać te nadgarstki, póki jeszcze mogę. No i co? Robię sobie teraz czterdzieści sześć powtórzeń, rozstaw ramion tutaj przy ciele, wąsko na triceps, a potem jak będę już przy około dwudziestu pięciu powtórzeniach, to sobie trochę rozszerzę rozstaw, aby bardziej zaangażować klatkę piersiową. No i co? Lecimy sobie, korpus spięty, dupa spięta, brzuch spięty, wszystko spięte. Lecimy pełen zakres ruchu, kąt minimum dziewięćdziesiąt stopni, do pełnego wyprostu, czterdzieści sześć powtórzeń.
Here comes up, ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say we rep the South. So what you talking about? I'm not running out my mouth. I know this without a doubt. Cause if you know these streets, then these streets know you. And when it's time to handle business, then we know what to do. What to do. Me and my crew, we stay true. Old school and new. Many will call, but the chosen the few. We, we rise to the top. What you want, just in case you forgot. Rush the stage, grab my mic, show me what you got. You didn't know that we was new on the scene.
Okej, czterdzieści sześć powtórzeń zrobione i ogólnie zmęczenie jakoś nie odczuwam mega duże, ale czuję, że w pewnym momencie, choćbym chciał robić więcej, to już mnie tak pompuje. Odcina, tak z-, jakbym to mógł nazwać, tak po prostu mnie odcina. I muszę sobie robić na takie przerywane seryjki z deadstopem. Dobra, mamy pompeczki. Kolejny wers skończony. No i powolutku już w dół. No, łapała pompa tu trochę, ale tak to bez spiny lecimy sobie teraz trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć i tak dalej, aż do końcowej jedyny.
Ok, ja już doszłem w piramidzie do dwudziestu pięciu pompek, więc już z górki można powiedzieć fajnie leci. I tak jak mówiłem, sobie teraz dałem na szerszy rozstaw, żeby mocno rozciągnąć klatkę, rozciągnąć klatkę piersiową i mocno ją zaangażować do pracy bardziej niż w tricepsy tylko. No i żeby też poczuć fajnie klateczkę, żeby spompować cyce. Więc no, no, rozstaw łokci pamiętamy, żeby nie wyginać mocno do rotacji wewnętrznej, tylko kąt mniej więcej czterdzieści pięć stopni, łokcie na zewnątrz. Jak ktoś ma słabą, słabą mobilność w obręczy barkowej, to nie zalecam tej szerokości stosować. Dobra, lecimy dwadzieścia pięć razy. No więc mamy już przedostatni wers skończony. No i teraz to już tylko końcóweczka, to już easy leci. Także lecimy z końcówką. Okej, słuchajcie, zostało mi już ostatnie powtórzenia dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ogólne takie zmęczenie jest organizmu, ale spoko się czuję. Powiedzmy taki, mógłbym to nazwać takim delikatnym rozruchem dla moich tricepsów, klatki piersiowej. Przypuszczam, że nie będę miał jakichś większych domsów jutro, czyli tak zwanych zakwasów. I ten. I co? Lecimy po prostu dziewięć pompek, cały czas na szeroko. Dobra. Lecimy osiem powtórzeń.
No, masełko. Ogólnie jeśli chodzi o porę treningu, to właśnie ja zawsze ostatnio strasznie lubię y, trenować właśnie takim około osiemnastej trzydzieści sobie zaczynam treningi. Robię sobie treningi po przeważnie cztery godziny. I tyle no. Niektórzy po prostu czują potrzebę się takiego zajechania jak ja, niektórzy nie. Niektórym wystarczy zdrowy kręgosłup, zajęcia fitness jakieś czterdzieści pięć minut, ja to najbardziej szanuję. Ważne, żeby w ogóle, słuchajcie, się ruszać, żeby w ogóle cokolwiek ze sobą robić, żeby ten kręgosłup się ruszał, żeby kolana pracowały, staw skokowy, ramiona, pracować nad mobilnością, rozciąganie. Sesję rozciągającą też mam, też się rozciągam, dbam o to wszystko, o sen. Sen jest jeszcze ważniejszy niż sam trening i dbam o niego jak skurczybyk, naprawdę. I o całą higienę snu tak samo. Ok, i lecimy. siedem. Uff. No już na zawodowym poziomie, takim już wyższym, takim zawodniczym poziomie jak ja jestem, to trzeba dbać o takie aspekty właśnie, żeby móc pobijać rekordy, wyniki, to już trzeba dbać o właśnie wszystkie podstawy, takie właśnie jak sen, odżywianie, regeneracja, masaże. Ja też współpracuję właśnie z fizjoterapeutami w Skawinie, których bardzo polecam, firmę Fizjocenter. No i co? No tak samo też właśnie treningi są bardzo ważne tutaj. No. <laughs> Dobra, lecimy. sześć. A co? Od razu pyknę pięć. Dobra, pięć. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I słuchajcie, mamy ostatnie powtórzenie, które daje nam łącznie dwa i pół tysiąca powtórzeń. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I mamy. Jeszcze z izometrią. <laughs> Uff. Trening zakończony. Mamy godzinę dwudziestą drugą trzydzieści, więc trening trwał trzy i pół godziny. Na luzie, bez jakiejś spiny czasowej poszło no trochę muszynianki tylko, a już potem leciałem na tych Powerade'ach na O zero. Na izotonikach poszły całe dwa pełne izotoniki, na sam raz starczyły. I co? Dziękuję każdemu, który, kto dotarł do końca tego wyzwania. Dawajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach, jakieś pomysły, piszcie. Ja będę wybierał to najlepsze. Udostępniajcie, komentujcie, zostawcie po sobie subskrypcję, dzwoneczek. No i dajcie znać ogólnie, jak Wam się podobał taki challenge. Zapraszam do przetestowania dzików róż-, różnych z Polski, nie tylko.
Ja tymczasem lecę coś wszamać dobrego i, i podsumowując cały challenge, nie czuję jakiegoś większego zmęczenia. Tak naprawdę delikatnie gdzieś tu może tricepsy będą trochę zajechane, ale to tak pół na pół, żebym powiedział, bo nie było tak naprawdę maksymalnego wysiłku, tylko to były takie objętość, po prostu objętość, a nie, że ja jadę jedną serię do maksymalnego upadku. No wtedy bym poczuł, no nie? A tak jechałem sobie cały czas na takich powiedzmy pięćdziesięciu może procentach, czterdziestu, trzydziestu. No i spoko, objętość wyrobiona, dwa i pół tysiąca powtórzeń zrobione. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, pozdro i do następnego.